Witajcie ponownie, dział z poduszkami. Przypomnę, jestem w Ikei, robimy ogromny przegląd, także patrzcie kawkę i działamy. To już trzeci przegląd z Ikei. Jestem bardzo ciekawa, czy udało Wam się wypatrzyć coś fajnego. Jeśli tak, to napiszcie o tym w komentarzu, a jeśli nie widzieliście poprzednich filmów, to zapraszam. No i dobrze czułam, że ta poduszka to również nowość, jak widać. Bardzo fajne te kropki, nie? Zobaczcie, jakie szaleństwo. Jejku, na co tu się zdecydować? <laughs> Nie wiem, ale kilka obejrzymy, co? Chyba się ze mną zgodzicie, że można przepaść w tym sklepie. No ja przepadłam już dawno. <laughs> A tutaj nowość to chyba w kolorze, bo podkładka doskonale znana, czy poduszka, nie podkładka. I teraz taka ciekawostka, nie wiem czy wiecie, ale różne rzeczy z IKEA dostępne są również na Allegro u sprzedawców z bardzo szybką wysyłką z dnia na dzień, także nie zawsze trzeba się wybierać do Ikei, można sobie też zamówić coś przez Allegro. W opisie filmu zostawię Wam link do takiego sklepu na Allegro. Jak będziecie mieli ochotę, to klikajcie. Ochotę, też powiedziałam, potrzebę. <laughs> Jak będziecie mieli potrzebę. Ale to jest ładne. No zobaczcie tylko. Cały ten komplet. No niesamowicie mi się podoba. Chyba, no chyba wyjdę z tą pościelą. Sztosik, sztosik. Przypominam, jesteśmy w Ikei, robimy ogromny przegląd. Wszystkie działy.
No dobra, w tej też się zakochałam. No zobaczcie tylko. Co myślicie? Napiszcie w komentarzu. No, ta też jest mega. Teraz jeden, dwa czy trzy. Która? Przy czym trzy to ta. Która najbardziej Wam się podoba? Matko jedyna, tato numer cztery. No i zdecyduj się tu, babo. jeden, dwa, trzy czy cztery. <laughs> Wszystkie. No i jak tam? Wpadło Wam coś w oko? Dajcie znać koniecznie w komentarzu.
Nowość, no masę, masę nowości tej Ikei, tak. Od ostatniego razu to ojejku, bardzo, bardzo dużo nowości. No okej, i tutaj się na chwilę rozłączymy. Widzimy się za chwilę w kolejnym filmie. Dzięki, że byliście. Do następnego. Cześć.